Witajcie w poniedziałek ósmego lipca. Karty na dzisiaj, jakie wyciągnęłam z przekazem, który już poszedł na moje media społecznościowe Instytut Tarota, to mm, karta Świat oraz czwórka kielichów stali Universal Tarot, talia Rider Waite Smith Tarot. Przypominam, karta, karty wyciągam na pytanie o to, co potrzebujemy zobaczyć, zrobić, usłyszeć, czego, czego nasza dusza potrzebuje na dzisiaj. I teraz mamy kartę Wielkie Arkana. Ja już wspominałam przy okazji ostatniej chyba też karty ostatniego odcinka w piątek, że te Wielkie Arkana mają bardzo bogatą, bogate znaczenie. Więc jeśli wyciągamy jedną kartę, to też jest okej i wcześniej załączałam film, jeszcze raz pod, załączę go w komentarzu o tym, jak pracować z taką kartą dnia na początek, bo to jest świetny sposób na zapoznanie się z talią. Jeśli wyciągamy taką jedną kartę, jest to Wielkie Arkana, to warto doprecy- bardzo precyzyjnie zadać pytanie, żeby wiedzieć, żeby dostawać precyzyjną odpowiedź po prostu, bo jeśli popatrzycie na, na kartę Świat, no to taka podstawowe znaczenie tej karty to jest domknięcie pewnego cyklu, bo to jest ostatnia karta Wielkich Arkanów, która zamyka pewien cykl. Więc jeśli pytam o to, co muszę zrobić w pracy, no domknąć jakiś projekt, domknąć coś, co, co wymaga ukończenia, domaga się to ukończenia. Ale jeśli pytam na przykład, gdzie jestem, czasem jest tak, macie tak? Ja mam tak czasem, że coś się zdzi- coś mi się dzieje ze mną, jakieś emocje, ale w sumie trudno mi zrozumieć, o co chodzi. Czuję to w emocjach, ale tak na głowę trudno mi przypisać skąd. Albo w ogóle tak, taki jest taki prosty rozkład, gdzie jestem teraz, czego potrzebuję, następna karta, więc jeśli ta karta się pojawia na pytanie, gdzie jestem, no pokazuje tutaj dużą satysfakcję, lekkość, duże, dużą taką spełnienie. Też jako akcja może mówić o tym, jako działanie może mówić o tym, żeby wyjść do świata, żeby ruszyć w świat, żeby pokazać się światu. Pokaż się światu, jaka jesteś piękna, piękny. Um, Ja, z całą swoją wrażliwością, bo ona jest naga, prawda? Więc to jest ujawnianie jakiejś takiej swojej delikatności w całej swojej krasie, nie? To też może być o tym. Dlatego, yy, dlatego jeśli mamy kartę dużych, duże arkana, a pytanie jest dość ogólne, takie jak ja zadaję, no bo wysyłam pytanie do, do wszystkich, więc pytanie jest, co mam dzisiaj zauważyć, zrobić, zrozumieć. Dlatego warto w przypadku tych wielkich arkan tą drugą kartę wyciągnąć, żeby zobaczyć, czego ta abstrakcyjna, archetypowa karta, która ma tak wiele znaczeń, czego konkretnie ona może dotyczyć. No i w tym przypadku tu mamy bardzo konkretny przekaz.
O czym są te karty dla mnie w takim połączeniu? Zobaczcie, pierwsze co tutaj mamy, to to, że ta karta łączy się z tą, zobaczcie, tu mamy połączenie. Ta ręka z tą, z tym podarunkiem w postaci kielicha, w postaci jakiegoś takiego znikąd, no, jakaś chmurka z, z wszechświata, od Boga, od jakiegoś cudownego miejsca, ta ręka została wysłana ze świata. Nie? To tu jest, mamy, to, to dla mnie jest ewidentne połączenie. Świat wysyła ci coś, co cię zabierze z tych trudnych emocji, bo czwórka kielichów jest o tym, to widzicie też na tej karcie, jest o takim utknięciu w smutku, w, w depresji, w jakichś takich depresyjnych stanach, w rozgoryczeniu, w, może w takim, w pretensjach, też może być, w pretensjach do kogoś. I często, jeżeli, jeżeli skupiasz się tylko na tym swoim, na pozycji ofiary, o Jezu, jaki ten, jacy ci ludzie są źli, jak mi jest smutno, jak mi jest źle, no to właśnie nie, nie dostrzegasz tego, co tutaj, tego prezentu. A ten prezent idzie od świata, od wszechświata, od świata. Świat wysyła ci ewidentnie jakiś prezent, to jest jedna, opis tej sytuacji, a na pytanie, jakie zadanie, czy co można z tym zrobić, no zadanie jest takie, żeby, żeby, żeby zobaczyć ten prezent, żeby z niego skorzystać. Ale w związku z tym ty również musisz wyjść do świata po to, żeby skorzystać z tego prezenta, prezentu, przepraszam. Czyli um, przestać tylko się skupiać na tym swoim bólu, tylko wstać spod tego drzewa, rozejrzeć się i zobaczyć, dać sobie szansę, żeby zobaczyć, w jakiej postaci, co to za prezent, jaką pomoc niesie ci świat. To jest o, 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 o znakach, o synchroniczności. E, wiecie, czasem, czasem mamy tak, że mamy jakiś problem i nagle idziemy ulicą i widzimy ulotkę na ulicy, na której jest jedno słowo, które nagle dokładnie koresponduje z tym, o czym myślę, czego potrzebuję. Nie wiem, tam jest słowo, nie, terapia na przykład, bo to może być wyjście do pomocy do terapeuty, to może być szukanie pomocy na przykład na sesji tarota, bo ja zawsze powtarzałam tutaj wcześniej, tarot jest po to, żeby wspierać i pomagać. To nie jest zadaniem tarota najważniejszym, żeby przewidywać, co się wydarzy, tylko jak cię mogę, mo, mo, może tarot, jak cię mogę wesprzeć na, na sesji tarota. Może dla niektórych właśnie to będzie to, obejrzenie dzisiaj tego filmu będzie sygnałem, że warto się zwrócić po taką pomoc, po inną pomoc, może jakiś inny sygnał, ale żeby zobaczyć ten sygnał wysłany przez świat, no to trzeba podnieść głowę. Zobaczcie, jaką ma głowę skupioną. Trzeba ją podnieść wyżej, trzeba się rozejrzeć. I o tym jest dzisiejszy przekaz. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam bardzo do subskrypcji. To jest też bardzo mi pomaga w tym, żeby docierać do większej ilości osób z edukacją na temat tarota.